Czcigodny panie rektorze, szanowna pani rektor, pani dziekan, drodzy organizatorzy. Jak zwykle jest to dla mnie wielki zaszczyt, żeby wystąpić tutaj w murach Akademii z moim wystąpieniem, a szczególnie w takiej okazji, kiedy poruszamy temat, który jest bardzo ważnym tematem dla nas, osób, które zajmują się finansami. Także bardzo dziękuję za zaproszenie. I też <clears throat> chciałem podziękować pani profesor Agnieszce Czajkowskiej za takie właśnie, można powiedzieć, bardzo dogłębne omówienie problematyki waluty cyfrowej banku centralnego, bo teraz pewnie będzie mi łatwiej. I zresztą taki miałem cel, żeby raczej nie koncentrować się na kwestiach technicznych w moim wystąpieniu, ale troszkę bardziej uwagę zwrócić na, na Chiny, na tą gospodarkę, o której się bardzo dużo mówi współcześnie w różnych kontekstach. Nie tak dawno zastanawialiśmy się nad problematyką tych zagrożeń wynikających z wojen handlowych, z konkurencji technologicznej między Chinami a Stanami Zjednoczonymi. Potem przyszedł okres pandemii, pozrywane łańcuchy dostaw globalnych i odczuliśmy tego wszyscy konsekwencje w postaci tego wzrostu cen, prawda? Był to jeden z czynników, który w jakiś sposób przyczynił się do występującej inflacji. Oczywiście jeden z wielu. Natomiast dzisiaj z kolei rozmawiamy o innym problemie, o problemie, który Europa stawia, bo w kontekście Stanów Zjednoczonych tam się pojawiało, relacji chińsko-amerykańskich pojawiało się takie, takie określenie decoupling, czyli zupełne zrywanie więzi. Dzisiaj Europa trochę bardziej łagodne stanowisko przyjmuje, to jest określone de-risking, ale pytanie jest takie, no tak naprawdę, jak ta Europa powinna się zachować wobec Chin? To znaczy, czy to powinna być polityka zorientowana na takie rozwiązania, jakie proponują Stany Zjednoczone, czyli razem ze Stanami Zjednoczonymi? Czy może powinien to być multilateralny porządek? Przy czym no, widzimy te wszystkie mankamenty, które coraz bardziej są widoczne, jeżeli chodzi o funkcjonowanie instytucji międzynarodowych, takich jak między innymi Światowa Organizacja Handlu. Czy powinna to być jakaś niezależna strategia w stosunku do Chin? No a jak gdyby Polska również musi jakąś politykę tutaj stosować. Mamy dużą asymetrię, jeżeli chodzi o gospodarki naszych krajów. Także wydaje mi się, że rozumienie intencji Chin jest bardzo ważne i to mnie skłoniło właśnie do zajęcia się tą problematyką, którą będę się starał przedstawić, aczkolwiek no, muszę od razu podkreślić, że będzie to raczej takie wypunktowanie pewnych problemów. Na pewno nie będę w stanie dokładnie tego omówić, bo to jest bardzo, bardzo obszerny temat, ale postaram się zwrócić uwagę na to, dla, po co, po co Chiny to robią, dlaczego one decydują się po pierwsze na umiędzynarodowienie swojej waluty, a po drugie, dlaczego jest taka koncepcja, żeby ta, to umiędzynarodowienie miało formę właśnie pieniądza cyfrowego banku centralnego. Postaram się odnieść do istoty właśnie umiędzynarodowienia waluty, do uwarunkowań właśnie umiędzynarodowienia waluty w kontekście chińskim. Zwrócę, ale tylko tak dosłownie powierzchownie, uwagę na rolę technologii w kształtowaniu współczesnego pieniądza i wtedy jeszcze raz wrócę do uwarunkowań umiędzynarodowienia chińskiej waluty, ale właśnie w formie waluty cyfrowej. A na koniec postaram się przedstawić kilka wniosków dotyczących przedstawionego przeze mnie procesu. Proszę Państwa, na samym początku chciałbym zwrócić uwagę właśnie na to, co zasygnalizowałem, czyli problematykę umiędzynarodowienia waluty. Jeżeli mówimy o tym problemie, to no, trudno sobie wyobrazić inne przedstawienie tego zagadnienia, jak nie oprzeć się na macierzy Cohena, która z jednej strony dotyka tych trzech kluczowych funkcji pieniądza, czyli środka płatniczego, jednostki rozrachunkowej i środka przechowywania wartości, ale równocześnie analizuje to z perspektywy publicznej i prywatnej, czyli patrząc na ten wymiar publiczny, wiemy o tym, że waluta, która jest walutą międzynarodową, jest walutą interwencyjną. Stanowi ona pewien punkt, punkt odniesienia, zaczepienia, czyli pewien peg, czyli może być kotwicą dla innych kursów walutowych i przede wszystkim pełni ważną rolę waluty rezerwowej. Ale z drugiej strony musimy również pamiętać o tym, że waluta, która jest walutą międzynarodową, posiada również wymiar prywatny, czyli to jest przede wszystkim ona jest przedmiotem znacznie większego obrotu na rynku walutowym, na rynku Forex niż inne waluty. Jest wykorzystywana jako waluta rozliczeniowa, jest traktowana jako waluta fakturowania w handlu i przede wszystkim jest traktowana jako waluta inwestycyjna. I w tym kontekście należy patrzeć na ten proces.
Mamy kraj, który posiada, którego waluta ma status waluty międzynarodowej, odnosi zarówno korzyści, jak również ryzyka. Z jednej strony do takich korzyści można zaliczyć redukcję kosztów transakcyjnych, seniorat międzynarodowy, elastyczność makroekonomiczną. Gdyby Chiny dzisiaj, ich waluta miała większą pozycję, to jednak nie musiałyby się tak bardzo martwić o tą równowagę, czy nadwyżki nawet bym powiedział w tym momencie, jeżeli chodzi o bilans płatniczy. Ja mówię w tym momencie, nie muszą się martwić o to, ale to jest kwestia przyszłości. No, rozwój gospodarki oparty na strategii proeksportowej też się w pewnym momencie wyczerpuje. Ale to jest jakby inny temat. Niewątpliwie będzie to na pewno miało znaczenie dla Chin w przyszłości. Dźwignia finansowa, czyli znowu jest to jak gdyby mniejsze uzależnienie od innych walut, które pełnią wa- rolę walut międzynarodowych. No i wreszcie reputacja, ten soft power, prawda? Soft power i prestiż, to ma też znaczenie dla kraju. Z drugiej strony no, mamy ryzyka. Może nie będę tak szczegółowo odnosił się do tego, co tutaj jest, czyli to zagrożenie nadmiernego umocnienia waluty, ograniczenia zewnętrzne, odpowiedzialność polityczna. Ja myślę, że proces, który wystąpił między rokiem tysiąc dziewięćset czterdziestym czwartym a tysiąc dziewięćset siedemdziesiątym pierwszym, najlepiej pokazuje te ryzyka, czyli to jest właśnie ten pierwszy okres funkcjonowania systemu z Bretton Woods, co jak się okazało, dobrze pamiętam, piętnastego sierpnia siedemdziesiątego pierwszego roku, kiedy prezydent Nixon wystąpił i przyznał, znaczy on oczywiście tam argumentacja była inna, ale przyznał, że Stany Zjednoczone nie dały rady. Także tutaj tych ryzyk jest bardzo wiele. Natomiast jeżeli chodzi o powody umiędzynarodowienia już konkretnie chińskiej waluty, ja tutaj używam skrótu R M B, czyli, czyli renminbi, ten yuan chiński, w zasadzie tych powodów takich kluczowych można wymienić, można się skoncentrować na dwóch. Chodzi tutaj o poprawę statusu chińskiej waluty i jej wzmocnienie wobec innych walut. Gdybym się odniósł do statystyk, to obecnie, mam tutaj dane na koniec dwa tysiące dwudziestego roku, udział Chin w światowym produkcie krajowym brutto wynosił około siedemnaście procent, w światowym eksporcie towarów powyżej czternastu, czternaście i pół procent, w światowym imporcie towarów jedenaście i pół procent. Natomiast waluta tego kraju odpowiada zaledwie za dwa procent globalnych płatności, cztery procent obrotów na, świato-, na rynku Forex i za dwa procent światowych rezerw walutowych. W porównaniu waluta Stanów Zjednoczonych to jest czterdzieści procent światowych płatności, osiemdziesiąt osiem procent obrotów na rynku Forex i czterdzieści procent światowych płatności. Wobec tego niewątpliwie jest bardzo istotne, żeby jednak mimo wszystko ta asymetria została wyrównana. Oczywiście mówię z perspektywy chińskiej, jest to dla nich bardzo ważne. Z drugiej strony, jak wiemy, Chiny konsekwentnie od transformacji, którą dokonały w tysiąc dziewięćset siedemdziesiątym ósmym roku za czasów Denga Xiaopinga, no, cały czas, szczególnie może bardziej w latach dziewięćdziesiątych i dwutysięcznych, już po przystąpieniu do Światowej Organizacji Handlu, wykorzystują instrument, jakim jest kurs walutowy, po to, żeby poprawiać konkurencyjność. Więc niewątpliwie posiadanie waluty jako waluty międzynarodowej będzie istotne dla wsparcia rozwoju gospodarczego tego kraju, no i dalsze umacnianie pozycji w gospodarce światowej, szczególnie właśnie w kontekście tej rywalizacji, którą obecnie obserwujemy. Natomiast trzeba zwrócić uwagę, że, że, że to nie jest łatwy proces. Jak zwróciłem wcześniej uwagę w kontekście Stanów Zjednoczonych, Chiny bardzo mocno obawiają się tego procesu. Z drugiej strony nie mają pewnych niezbędnych uwarunkowań, takich jak głęboki, otwarty, dostatecznie płynny rynek finansowy, w pełni otwartej i zliberalizowanej gospodarki. I one są wciąż zamknięte na międzynarodowy przepływ kapitału, niezależnie od tego, że mówimy nadal o procesie globalizacji. Proszę Państwa, teraz na jak gdyby takie naświetlenie tego problemu chciałbym nałożyć perspektywę technologii. Tak bardzo powierzchownie. Technologia daje nam duże możliwości. Przede wszystkim obserwujemy to w tym obszarze, który ja zaliczam do pieniądza alternatywnego. Zawsze jak pojawia się rozmowa na temat bitcoina, innych kryptowalut, których na świecie jest już no, około dziesięć tysięcy, to zawsze podkreślam, że to jest rozmowa na temat pieniądza alternatywnego. Natomiast my cały czas rozmawiamy o pieniądzu tradycyjnym, pieniądzu, który, jak mówi definicja, jest powszechnie uznany i prawnie akceptowany jako środek, środek płatniczy w danym kraju. I w tym kontekście należy podkreślić, że właśnie pieniądz cyfrowy banku centralnego może pełnić taką rolę. Także to należy, należy zwrócić uwagę, że to nie będzie pieniądz alternatywny, tylko to będzie pieniądz No, mam pewną obawę, żeby użyć określenia emitowany, ale po prostu wprowadzony do obiegu przez bank centralny i którego wartość będzie wyrażona w krajowej jednostce rozrachunkowej. Oczywiście, tak jak też pani profesor przede mną zwróciła uwagę na to, mamy różne formy pieniądza, tego pieniądza oficjalnego, państwowego. Jest to, jest to z jednej strony gotówka, z drugiej strony te środki na rachunkach rezerwy obowiązkowej. Obok tego funkcjonuje pieniądz sektora prywatnego, ale też taki, który jest ściśle związany z tym oficjalnym, czyli to są depozyty bankowe, pieniądz elektroniczny. No, klasyfikacji jest bardzo wiele. Natomiast właśnie pieniądz cyfrowy Banku Centralnego, C B D C, obecnie jest coraz częściej rozważany jako alternatywa. Tutaj pani profesor zwróciła uwagę, również Europejski Bank Centralny pracuje nad tą koncepcją. Mamy dwa modele dostępu. Model oparty na indywidualnych rachunkach, czyli jestem, dlatego posiadam. Tutaj jest to bardzo ściśle powiązane z tożsamością właściciela rachunku. A z drugiej strony mamy model oparty na tokenach. Wiem, dlatego posia-, dla, wiem, dlatego posiadam. Bardziej chodzi o taki mechanizm, który pozwala zidentyfikować posiadacza danego prawa do, do waluty, ale w inny sposób, czyli po prostu jest to identyfikacja cyfrowa, jakaś forma podpisu cyfrowego, tudzież inna forma identyfikacji, która zapewnia większą anonimowość. I należy podkreślić, że Chiny wybrały właśnie ten drugi, to drugie rozwiązanie, aczkolwiek to wcale nie znaczy, że nie ma obaw, wręcz przeciwnie. Obaw jest bardzo dużo, bo tu gdybyśmy w taki sposób bardzo ściśle oparli się na tej klasyfikacji, to byśmy powiedzieli, że to jest dobrze. Nie. Ja nawet osobiście miałem okazję rozmawiać nie tak dawno z Chińczykami, którzy no, widzą duże zagrożenie. Jak już społeczeństwo w Chinach widzi zagrożenie z tego typu płatności, to znaczy, że, że nie jest dobrze. Tak. Natomiast jeżeli chodzi o wprowadzenie, no założenie jest takie, że ten E R M B, mamy tutaj różne określenia, mamy Digital R M B, mamy Electronic Chinese Yuan, mamy E C N I i tak dalej. Ale generalnie no, traktujemy, że jest to właśnie ta waluta cyfrowa banku centralnego. On będzie oficjalną walutą, która w pełni będzie pełniła podstawowe funkcje pieniądza w gospodarce, czyli będzie środkiem wymiany, będzie jednostką rozrachunkową, może być wykorzystywana do przechowywania wartości. Więc jest to cyfrowa wersja fiducjarnej waluty Chin emitowanej przez bank centralny.
Natomiast obecnie emisja tego, czy wprowadzanie tego pieniądza odbywa się na kilka sposobów. Tutaj mamy wymienione kilka portfeli. Jest to pierwsza, można powiedzieć, najbardziej uproszczona wersja, podstawowy portfel osobisty, aktywowany na podstawie danych związanych z numerem telefonu. Także najbardziej, można powiedzieć, anonimowa wersja, aczkolwiek też są ograniczenia związane z tym, czyli jeżeli chodzi o wielkość płatności, prawda, tam to jest tam maksymalnie tysiąc czterysta dolarów można, jak dobrze pamiętam, w ciągu miesiąca zapłacić, jednorazowa kwota bardzo niska, także to jest ograniczone. Jest druga możliwość, zweryfikowany portfel osobisty lub biznesowy. Tutaj są większe możliwości, przy czym już ten użytkownik tego rozwiązania nie, nie będzie anonimowy. Tutaj wymagane jest potwierdzenie tożsamości, identyfikacja na podstawie albo rachunku bankowego, albo jakiegoś dokumentu tożsamości. No i tutaj to, co pani profesor zwróciła uwagę na ten aspekt, właśnie wchodzimy już głębiej w ten system oceny, prawda? Nagrody, kary, od, od, oddziaływanie na społeczeństwo, także to, to też jest już coraz bardziej narzędzie, które pozwala w jakiś sposób zarządzać tym społeczeństwem, sterować, bym powiedział, użyję takiego określenia. Mamy portfele publiczne, które są oferowane dla instytucji i podmiotów sektora publicznego. Mamy różnego typu subportfele, które są dedykowane do konkretnych rodzajów płatności. No, jakieś tam formy rozliczeń z tytułu mediów i tak dalej. No i teraz techniczne kwestie, portfele miękkie, skonfigurowane na aplikacjach, na przykład w urządzeniach mobilnych, interfejsy wykorzystujące technologię Q R, która zresztą jest najbardziej chyba powszechna w Chinach w tym momencie. A z drugiej strony mamy portfele twarde, karty z układami scalonymi, z czytnikami I O T, więc to, to wszystko gdzieś tam są rozwiązania, jak, jak widać, pokazują wszechstronność podejścia. Proszę Państwa, etapy prac wdrożeniowych tej waluty w Chinach to jest dziesięć lat. Zaczęło się wszystko w dwa tysiące czternastym roku, kiedy rozpoczęto prace koncepcyjne nad właśnie tego typu pieniądzem. Później stopniowo była prezentacja prototypu dwa lata później, potem utworzenie Instytutu Badań nad cyfrową walutą, wreszcie rozpoczęcie wdrażania. Najpierw były to pierwsze pilotaże, odbywały się w takich miastach jak Shenzhen, Suzhou, Chengdu i Xi'an. Później zostały rozszerzone na dwadzieścia trzy wybrane miasta, prowincje. Założenie było też takie, żeby przetestować to na obcokrajowcach, którzy mieli odwiedzić Chiny w czasie olimpiady zimowej. Więc tradycyjnie, zgodnie z modelem chińskim, najpierw testują na małych społecznościach, a potem rozszerzają, czyli No to jest typowe. Chodzi o to, żeby, żeby tutaj nie zapewnić, nie, nie dopuścić do niesprawności całego systemu. Na pewno posiadanie międzynarodowej waluty zapewni Chinom lepszą pozycję w konkurencji ze Stanami Zjednoczonymi. Na pewno obniży koszty pożyczania, na pewno zredukuje fluktuację kursu R M B, na pewno ułatwi międzynarodowe przepływy kapitału i na pewno poprawi sytuację rodzimych podmiotów w zakresie prowadzenia działalności poza granicami Chin. Natomiast tak jak wcześniej zwróciłem na to uwagę, w tym momencie Chiny z jednej strony mają, są świadomi kosztów, które musieliby ponieść, gdyby zdecydowali się na wdrożenie, na, na umiędzynarodowienie waluty w formie tradycyjnej, takiej jak to kraje przeszłości robi, robiły. Zresztą jest to proces. No, mogę tylko dodać, że sama dochodzenie Stanów Zjednoczonych do takiej pozycji, jaką obecnie mają, czy inaczej mówiąc utrata pozycji funta brytyjskiego na rzecz dolara amerykańskiego zajęła aż siedemdziesiąt lat, czyli w zasadzie dopiero po drugiej wojnie światowej Stany Zjednoczone na konferencji między pierwszym a dwudziestym trzecim lipca tysiąc dziewięćset czterdziestego czwartego roku mogły przypieczętować, kiedy to nie Keynes, tylko Harry Dexter White pokazał, że jednak przewaga jest po stronie Stanów Zjednoczonych. Więc to byłby proces bardzo długi, dlatego zdecydowanie łatwiej jest Chinom jako kolejny krok to, co robią w kontekście krajowym, przenieść na grunt międzynarodowy. Są jeszcze inne uwarunkowania, przede wszystkim takie, że obecnie mamy coś takiego jak dollar trap, pułapka dolara. Czyli chiński bank centralny jest bardzo uzależniony od systemu rezerwy federalnej w sensie niedosłownym, ale w sensie ekonomicznym. Oni po prostu muszą reagować na politykę taką, którą stosuje system rezerwy federalnej i w ten sposób są związani. Nie mają takiej autonomii, jaką mieliby, gdyby mieli swoją własną, niezależną walutę. Czyli wtedy nie byliby zmuszeni koordynować swojej polityki z działaniami Fed i tutaj to by było na pewno bardzo dla nich korzystne. A poza tym mamy też taką sytuację, że dzisiaj w Chinach z jednej strony mamy pasywa i rezerwy denominowane w dolarach amerykańskich, ale aktywa w dużej, w przeważającej większości są nominowa-, nominowane w chińskiej walucie. I teraz jakakolwiek osłabienie waluty chińskiej, przepraszam, waluty amerykańskiej działa niekorzystnie też na, na ogólny rachunek w tym zakresie, więc dlatego też jak gdyby możliwość jakby no, ograniczenia tych rezerw dolarowych na rzecz dolar, na rzecz rezerw wyrażanych w, w, w rodzimej walucie byłaby korzystna. Także to są kolejne argumenty. Na pewno w przypadku, jeżeli byśmy tak popatrzyli całościowo na ten proces, czy to jest możliwe? Na pewno jest to w przypadku Chin dużo łatwiejsze niż w przypadku wielu innych krajów, ze względu na to, że jak wiemy, ten kraj kładzie duży nacisk na rozwój własnego systemu informatycznego. Równoległy system budują. Tu można znowu bardzo dużo powiedzieć na ten temat, ale to ze względu na ograniczenia czasowe może przejdę dalej. Na pewno są zaawansowani. Ta koncepcja, która powstała w dwa tysiące trzynastym roku, Nowy Jedwabny Szlak, troszkę też, no, można powiedzieć, ułatwił to zadanie, wprowadził uwarunkowania, dlatego że kraje, które przystąpiły do tej inicjatywy, są w dużym stopniu zmuszane do tego, żeby prowadzić rozliczenia właśnie w walucie chińskiej. Także Chiny oddziałują, oczywiście robią to w sposób miękki, ale konsekwentny. Niewątpliwie dla skutecznego umiędzynarodowienia tej waluty w formie nawet elektronicznej istotna będzie liberalizacja przepływów finansowych, no ale z drugiej strony jest to niezbędne. Jest to niezbędne, jeżeli odwołamy się do trylematu politycznego Mundella Fleminga, tego trylematu, gdzie mamy ten trójkąt, gdzie jeden z wierzchołków był omawiany, dobrze. To w takim razie to pominę. Chcę tylko powiedzieć, że no, globalizacja postępuje, niewątpliwie te przepływy będą liberalizowane, więc tutaj jest kwestia no, łatwiejszego prowadzenia autonomii polityki monetarnej, jeżeli będą mieli, mogli poluzować jakby ten, tą koncentrację na polityce kursowej. Istnieje wiele korzyści z płatności cyfrowych, są bardziej efektywne, jak już wcześniej powiedziałem, umożliwiają lepszą transmisję polityki monetarnej, znaczy ja bym powiedział, że to w ogóle jest zmiana paradygmatu tego, co tutaj też pani profesor o tym powiedziała, to będzie po prostu zupełnie inny, inna realizacja, inna forma polityki monetarnej. Zapewniają niewątpliwie, zapewniłaby taka waluta większą stabilność finansową, zredukowała szarą strefę. No oczywiście znowu mamy tutaj jakby takie rozumienie bardziej no, do, pogłębione. No i niewątpliwie pozwoliłaby jeszcze przez jakiś czas skutecznie prowadzić tą politykę proeksportową, która tak naprawdę się wyczerpuje w przypadku Chin. No ale nie udało im się jakiś ten, te, te, tego procesu double circulation economy wprowadzić. Pandemia COVID dziewiętnaście troszkę to przerwała, bo koncepcja była taka, żeby tylko jeszcze podtrzymać ekspansję handlową, a potem zwrócić się na rynek wewnętrzny, no ale niestety nie udało się osiągnąć tego potencjału w rynku wewnętrznym, więc niestety ciągle mają konieczność opierania dalszego rozwoju na właśnie ekspansji handlowej. No a to jest coraz trudniejsze w tych wszystkich geopolitycznych i ekonomicznych uwarunkowaniach na skalę międzynarodową. Co można powiedzieć na sam koniec? Chcę powiedzieć ten kluczowy wniosek, że przede wszystkim projekt jest duży, jest duża determinacja, żeby go zrealizować, ale jeżeli chodzi o statystyki, to wygląda to tak. Około sześćdziesiąt, chyba sześćdziesiąt sześć procent, jeżeli dobrze pamiętam, obecnie obrotów w Chinach, płatności, to są płatności cyfrowe, z czego niecały jeden procent to są płatności w formie C B D C. Wiele osób założyło rachunki, wykonało pierwsze transakcje i wycofało się z tego. Po prostu społeczeństwo jest dzisiaj, nawet chińskie społeczeństwo jest świadome zagrożeń, a ponieważ mają świetny system płatności oparty na Q R kodach, więc no nie ma takiej potrzeby. Więc na razie jest to, jak widać, proces, który będzie w samych Chinach powodował wiele problemów, no nie mówiąc o możliwości ekspansji na rynek światowy. Także na razie konkluzja jest taka, że na razie jeszcze chyba daleko do tego, żebyśmy mogli mówić o umiędzynarodowieniu waluty chińskiej, nawet w wersji cyfrowej, ale z drugiej strony mamy świadomość tego, że ten kraj jest jednym z najbardziej zaawansowanych na świecie i to może dawać przewagi w przyszłości, a z drugiej strony należy podkreślić też taką, tak, tak, taką kwestię, że to jest tak jak czasami człowiek, gdy wybiera się w kosmos. Oprócz tego, że stawia sobie za cel wylądowanie gdzieś tam na Księżycu, to jeszcze gdzieś tam po drodze jest, są robione dziesiątki, setki, tysiące różnego typu eksperymentów. Ja myślę, że z tym procesem jest bardzo podobnie. Z jednej strony mamy walutę cyfrową banku centralnego, ale równocześnie gdzieś obok tego to jest znowu testowanie oczywiście władz chińskich na swoim społeczeństwie, ale też na różnych innych możliwości po to, żeby zwiększać no, dominację tego kraju na szczeblu międzynarodowym i poprawiać przewagi konkurencyjne. Proszę Państwa, moje wystąpienie, tak jak powiedziałem na samym początku, one, ono może nie miało charakteru takiego systematycznego, bo tu za, za mało czasu troszkę było, żeby wszystko po kolei przedstawić. Raczej starałem się dotknąć pewnych punktów, prawda? Natomiast oczywiście, gdyby jakieś pytania były, to postaram się odpowiedzieć, na ile będę w stanie na te pytania. Przede wszystkim bardzo dziękuję za uwagę Państwu i, i, i jestem otwarty, tak jak powiedziałem, na pytania. Dziękuję bardzo.